Joli wola, róża mu po schodkach w stół, dziewczęta spod parasola. Rówiecki strój, błękitna chusta marzenie, w koszyku granaty dwa. I zdjęcie chłopaka w kieszeni, pamiątka letniego dnia. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa, się honor o wolność, honor kraj. Do broni dziewczyno kochana, do broni chłopaku mój, te wolna będzie Warszawa, do broni powolność na bój. Powstańcy na starówce, tam poczta broni się. Czę zaitariuszka, walczymy, kocham cię. I tylko czasem dłonie słowa jakiegoś strzęt. On z batalionu Zośka, a ona... Pozgrana w ręce, dziewczyno w zielonej sukience, Warszawa się broni, walka trwa, o wolność, o honor, o kraj. Do broni dziewczyno kochana, do broni chłopaku mój, te wolna będzie Warszawa, do broni wolność na bunt. Za rogu seria z km emu ciszę przerywa tata, nie wolę rozrywa grana i z błyskawicy strzał. Warszawa jeszcze się broni, wyśmiła dwie filipinki. Zawleczka jest tutaj, zobacz, podobna do twojej śminki. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa, pogona się honor kraj. To broni dziewczyno kochana, to broni chłopaku mój. Wtedy wolna będzie Warszawa, to broni powolność na bój.